No i witam serdecznie wszystkich hodowców, hodowczynie, wszystkich widzów kanału. Słuchajcie, dzisiaj mamy niedzielę, 13 kwietnia. No i skończyły się żarty. Trzeba się wziąć za przygotowania poważne. Jest chwilę po szóstej. Właśnie idę do gołębnika, już jestem pod gołębnikiem. No i co, słuchajcie, zaczynamy od dzisiaj treningi. Właśnie dzisiaj pojadę sobie pierwszy raz z ptakami na trening. Niedaleko, bo gdzieś około ode mnie będzie gdzieś w granicach, nie wiem, może 12 km, 15 maksymalnie. Tutaj pod Oleśnicę sobie pojedziemy na trening. No i tym samym co? Tym samym trzeba poogarniać dzisiaj cele. Poogarniać cele właśnie. Wysprzątać wszystko. Wczoraj jakieś pierwsze młodziaki odstawiłem do siebie, do gołębnika. Już wam pokazuję. No i trzeba się wziąć za te staruchy. Tutaj te późniaczki, o których mówiłem, siedzą. O, zobaczcie tutaj. Powiem szczerze, idealnie mi się zgrało, bo wszystkie 6 par, które tu są, wszystkie pięknie się młodziki powykluwały. Super w czasie to się zgrało, że z lotowych, z tych co mi potłukły, a zależało mi na nich, przerzuciłem w tym czasie tutaj. Wszystko fajnie się zgrało, pięknie, czasowo. Tutaj co? Szykowałem gołębnik młodym, dopiero co ogarnąłem, wysprzątałem, wydezynfekowałem. No i wczoraj pierwsze 17 młodzików trafiło do siebie. Tutaj jest jedna parka starych, bo samica jest kontuzjowana, samiec też jest kontuzjowany, dlatego one są tutaj na ziemi razem z młodymi. Sobie siedzą, bo one też tutaj mają młodziki. No a tutaj co? Pierwsze 17 sztuk jest odstawionych. Są takie dosyć wcześniaki nawet, chociaż nie jest tak źle z nimi, ale zależy mi, żeby już odciążyć te stare. Zaraz wam pokażę tam to przedszkole u mnie, u staruchów. Tam jest ich jeszcze sporo. No te pierwsze takie kolorowe wyszły. Tam jest praktycznie tam już tamte przewaga niebieskiej nakrapiane. Natomiast tutaj jest dużo kolorowców. No i już idziemy tutaj tak, samiczki. Samiczki już fajnie siedzą, fajnie się nauczyły u siebie. Wszędzie. O, jeszcze właśnie do dzisiaj był pełny karmnik, od dzisiaj już pomału wchodzą karmy lotowe, będą wchodzić. No a tutaj właśnie chciałbym już zacząć trzymać ten rygor, tą higienę, sprzątanie. Tutaj tu jest jedno przedszkole na ziemi, tu też takie szpaki są.
Tu im maty te wkłady kokosowe im wyłożyłem, żeby miały miękko. No i tutaj jest część młodzików. Na ziemi sobie siedzą. Podrzucane, dlatego cele właśnie dzisiaj chcę wysprzątać, miski chcę powymywać. Tutaj też pełne karmniki wszędzie. No i tutaj jest jeszcze, chodźcie, druga część młodzików, które na chwilę obecną jeszcze karmią. No te są też praktycznie, zaraz będą się jakieś tam 3-4 dni i znowu coś z tych się odrzuci. Tutaj rwało mi tutaj taki szali. Nawet wyszedł kolorek. Tak to tutaj akurat z tych są większość niebieskie, nakrapiane. No, młodziki są takie, że jeszcze chwila, moment i też będą tutaj się nadawały do odstawienia. Zejdź z niego, zejdź. Dobra, trzeba wziąć się za sprzątanie, ogarniemy cele, żeby już pozamykać. Ułatwi mi to też obloty, nie będą mi się chowały do cel. Ruszta trzeba popodnosić, wysprzątać wszędzie. No i w końcu wprowadzić jakiś rygor tutaj w tym gołębniku. Jeśli chodzi o tą młodzież, niektóre są takie nawet wcześniaczki delikatnie, ale one spokojnie sobie już dadzą radę, z tego względu, że też wychowywały się już na ziemi, także te młodziki są szybciej takie samodzielne. One nawet jak tam tamte, które tam siedzą, to już większość z nich z karmnika razem gdzieś tam z rodzicami sobie podjada, ze starymi. Dlatego też to jest no, taki trochę plus tego, jak na ziemię są zrzucane. No i druga sprawa, że gdzieś tak po prostu równo te młode fajnie wszystkie karmią, pompują. Dlatego też tak co roku sobie na ziemię zrzucam. No a tak poza tym zobaczcie, ptaszki, które karmią po dwa młode. Nic jakiegoś większego zmęczenia po nich nie widać. Wszystko jest ok. U samiczek to samo. Samiczki też fajnie się zachowują. Także to, że karmią dwa młode, nie jest powiedziane, że te stare muszą być zajechane. Kwestia troszeczkę prowadzenia ich. No i lecimy ładnie na szpachelce. Ruszta szuflady sobie wszystko wyjmuję do czyszczenia. Rameczki do góry. Ładnie wszystko tutaj wyskrobiemy, wysprzątamy. No i w końcu będzie tak, jak to być powinno. Fajnie, jak coś jest funkcjonalne, to się przyjemnie to robi, przyjemnie się sprząta ze wszystkim. Młodzieniaszki wystraszone. Co się dzieje? No już możecie wracać tam do siebie, do kąta.
Tu taki białasek wyjdzie. Fajny. Jeden przedział udało się cały ogarnąć. Już to trochę czasowo schodzi. Drugi ogarnę już jakby przyjadę z treningu, bo dzisiaj troszeczkę czas mnie goni. Także wpuszczam samce. Bierzemy się zaraz za łapanie. Chodźcie. Za łapanie, no i jedziemy z nimi. No właśnie. Dobra, idę po kosze i łapiemy. Ptaki połapane. Idę po furę. W międzyczasie jeszcze przygotujemy im wodę i możemy startować. Dzisiaj do wody Multivet. Multivitaminka przez cały okres wychowu była podawana. Teraz też cały czas dostają. Piana musi być w pojemniku. No i dobra. <clears throat> Popakowane. Możemy cisnąć. W roku taka ekipa, że trzeba lawetą wozić. Podjechał. Ptaki zapakowane na świeżym powietrzu. No i jedziemy. Pogoda piękna na horyzoncie. Jesteśmy na miejscu. Zmierzyłem sobie odległość. Do mnie 14,5 km, czyli można by liczyć 15 km. Pierwszy trening. Przy okazji, jakby ktoś pomocy drogowej potrzebował w nocy 24/7 w okolicach Dolnego Śląska, Wrocław, Kępno, Syców i tak dalej. Świadczę takie usługi 24/7. Tu jest numer telefonu 607 841 730. Lokowanie produktu.
Ptaszki o dziwo nawet spokojne, jak na pierwszy raz. Pokaż, gdzie idzie. No i dobra, ciśniemy do domu. O, ptaszki nas wyminęły, ale żonie udało się nagrać. Akurat mijaliśmy je, jak wracaliśmy. No i dobra, od razu bierzemy się za rozdzielanie. Pierwszy trening zaliczony.
Że co, pierwszy trening zaliczony, teraz już się będziemy tylko rozpędzać. Planuję 8 wywózek zrobić. Czy tak to wyjdzie, czy tak będzie, to już się okaże, ale w planie jest, żeby te 8 treningów zaliczyć. Ostatni na około 80 km w linii prostej. No i myślę, że styknie. Od jutra już wprowadzanie rygoru. Już nie będzie oblotów, że będą latały ile mi się chce, tylko to już będzie zależało ode mnie. Jakaś flaga pewnie też dojdzie do tego i tak dalej, żeby ptaki wiedziały, że jak jest, to mają trenować, jak nie ma, to mogą sobie już siadać, lądować. W zeszłym roku też tak były gołębie prowadzone. No co, karmienie też się zmieni, pomału tą grubą karmę, bo małą tą grubą karmę już będę zastępował karmami lotowymi. Delikatnie będziemy na to już przechodzić, także te gołębie też powinny lepiej, jeszcze lepiej zacząć trenować, chociaż już jest naprawdę dobrze. Czy to samice, czy to samce od domu fajnie odchodzą. No tutaj też kwestia odnośnie tych treningów pierwszych, to myślę, że też nie ma co patrzeć dookoła, co kto jak robi, tylko indywidualnie na swoje stado trzeba zobaczyć, jak te gołębie już koło domu trenują, jak są rozlatane i tak dalej. Bo powiem Wam na przykładzie tutaj tych roczniaków, które siedzą w gołębniku młodych właśnie, gdzie jestem, no to one dosłownie były teraz może z tydzień dopiero wypuszczane i nie przykładałem w ogóle do nich uwagi, tylko wyganiałem na dwór i szłem do pracy. No i powiem <laughs> Wam, że jak przyjechałem, to tutaj z tych roczniaków na 11 sztuk były dwa. Teraz widzę, się pozlatywały, brakuje jeszcze jednego, tam w lotowym całym stadem wszystko naraz przyleciało. Jedna tylko samiczka, no dosłownie 10 minut po stadzie doleciała, no ale to było wszystko, a tutaj na 11 sztuk dwa tylko były i się tak później zlatywały, zlatywały. Także to już jest od razu widać, że gołębie za mało rozlatane na pewno do pierwszych treningów, ale no powiem szczerze, to są takie, dla których nie ma miejsca, gdzieś tam najmniej mi na nich zależy, dlatego też no muszą sobie poradzić i tyle. Młodzież już fajnie sobie siedzi. Przy poidełku przed chwilą były, karmę nasypałem, karmę sobie już też pojadły. Idziemy zobaczyć do samców. Tutaj wszędzie w tych tutaj pokazywałem rano, te roczniaki właśnie mi chowają z tych najlepszych lotowych par moich. Fajnie w sumie, że się zdecydowałem, że tak to poprzekładałem, bo przynajmniej będą młodziki z nich. O, samiczki siedzą. Wszystko głównie na wolierce sobie siedzą. U samczyków zaraz biorę się za dalsze sprzątanie, bo tylko jeden przedział zdążyłem ogarnąć. No, tam jest druga gwardia młodzieży, takie przedszkole. Teraz całkiem lepiej wyglądają, bo rano jeszcze troszeczkę chłodno i głodnawe, to wiadomo, że też inaczej. No i tam mamy do ogarnięcia cały ten przedział.
Także co, tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Zaczynamy przygotowania, ostre treningi, rygor. Treningi też wyglądają w ten sposób, że wchodzę, wyganiam wszyściutko, żaden gołąb tu nie zostaje. Nie ma tak, że czekam, aż wylecą czy coś, tylko po prostu mam tam takiego kija pomocnika. Od razu biorę całe stado. Albo wszystkie trenują, albo wcale. No chyba, że nie wiem, któremuś by musiało się coś wydarzyć i tak dalej, ale tak to nie ma żadnego pomijania, czy jemu się chce, czy jemu się nie chce. Musi za stadem nadążać, żeby to stado było wyrównane. Także co, na dzień dzisiejszy to wszystko. Coś tam będziemy z dalszych etapów, jak to cały czas nagrywać. Chłopaki widzę wożą na ostro, już nawet na niebie też sporo gołębi widać, stadka śmigają w tej we wte. Ode mnie tu chłopaki z oddziału też już widzę wożą. Także fajnie, 3 tygodnie do pierwszego lotu zostały, ale ten czas to tak szybko zleci, że człowiek nie zdąży się obejrzeć i już będzie pierwszy konkursowy. Samczyki, które już fajnie odpoczywają. Później jeszcze pozamykam cele. Zamykam z tego względu, że no cały tydzień będą miały zamknięte, też lepiej mi się z tymi gołębiami wtedy trochę pracuje, nie uciekają, nie chowają mi się. Na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłej niedzieli. Działamy dalej. Pozdrawiam, cześć.